Hejka!
Hejka!
E, z racji tego, że zbliża się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to my przychodzimy do Was z takim filmem, w którym będziemy mówić o naszych planach na ten rok, takich czytelniczych, e, pod względem jakie książki chciałybyśmy na maksa przeczytać, ale też takie ogólne założenia na ten rok i od tych takich ogólnych założeń, ogólnych planów zaczniemy.
Dokładnie.
Ja mam tu taki mój, e, zeszycik, gdzie mam wszystko rozpisane.
A ja nie mam, będę na spontanicznie.
E, pierwsza rzecz to przeczytać jak najwięcej książek z listy stu książek. Ja sobie ostatnio stworzyłam taką listę stu książek, które bardzo bym chciała przeczytać, które od dłuższego czasu u mnie leżą gdzieś tam na półce i czekają na swoją kolej. I ja też zauważyłam, że gdy sobie tak wykreślam,
No.
to ja mam większą motywację do czytania. Więc stworzyłam sobie listę tych stu książek, które chciałabym przeczytać. No i mam nadzieję, że uda mi się chociaż, nie wiem, jedną czwartą z tego przeczytać. Ja już jedną książkę mam stamtąd przeczytaną, co mnie mega cieszy. Jest to Milczący Zamek. I no zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejne to jest czytać więcej klasyków. Ja bym bardzo chciała zacząć czytać literaturę klasyczną. Tyle, że ja mam ciągle jakiś taki wewnętrzny opór.
Aha.
Ja się boję tego czytać, bo potem boję się, że jak ja powiem, że ej, ale ta książka mi się nie podoba, to ktoś zacznie marudzić, że no ale ja nie doceniłam tej książki, bo mamy takie głupie spojrzenie, że klasyki trzeba doceniać.
I muszą się podobać, bo to jest literatura piękna i klasyczna.
I klasyczna. Klasyczna. I yy, właśnie yy, chcę ominąć takie sytuacje, a z drugiej strony jest masa książek, po które chciałabym sięgnąć, które są klasykami i no chciałabym gdzieś tam poszerzyć horyzonty. I ja też stworzyłam sobie listę takich klasyków, kilku, które chciałabym sięgnąć i no na pewno jest to Duma i Uprzedzenie, na pewno są to Emancypantki, Wojna i Pokój, um, co ja tam jeszcze mam, Nędznicy, Małe Kobietki. No te książki na pewno um, chciałabym gdzieś tam przeczytać. Jak to wyjdzie, zobaczymy. No i też sobie właśnie stworzyłam listę do wykreślania. Um, Dalej.
Najpierw Karolina powie o swoich postanowieniach, a potem ja o swoich. Ja...
Kolejne co? W tym roku ustawiłam sobie sto książek do przeczytania na Goodreads. Obecnie mam przeczytane sto trzy, a na pewno myślę, że do stu dziesięciu dociągnę w tym roku przez audiobooki, których ostatnio słucham dużo. I stwierdziłam, że na przyszły rok, w związku z tym, że jestem też na studiach takie, które wymagają czytania książek, że ustawię sobie sto pięćdziesiąt książek. I myślę, że jestem w stanie tyle przeczytać.
Ambitnie, ambitnie.
I jakby jeszcze a propos, bo teraz w bookmediach jest takie gadanie o tym, że czytanie to nie wyścigi i tak dalej, ale mam wrażenie, że to się trochę odbija na tych osobach, które więcej czytają. Bo ja też nie uważam, żeby to były jakieś wyścigi. Ja czytam dla siebie, a nie dla tego, żeby potem się pochwalić, ej, bo przeczytałam dwadzieścia książek w tym miesiącu.
No tak. To nie ma sensu takie chwalenie.
Ja słucham w wolnej chwili i mam wrażenie, że teraz odbija się to trochę na osobach, które czytają więcej.
I wiecie, jakby ja czytam, bo lubię, bo ja sobie nie wyobrażam nic innego robić. W sensie też mam dni, kiedy nic nie czytam, bo nie mam na to ochoty. Czytam wtedy, kiedy mam ochotę, kiedy chcę jakąś książkę przeczytać. I ja wiem, że i ja sobie ustalam te sto pięćdziesiąt książek dla siebie, bo ja wiem, że jestem w stanie tyle przeczytać. To nie będzie dla mnie raczej jakiś wielki y, wysiłek. Jak się nie uda, to trudno. Jak się uda, to fajnie.
Nic się nie stanie.
I jest też, no jakby, to nie jest dlatego, żeby potem się chwalić, albo przeczytałam sto pięćdziesiąt książek i żeby się wyśmiewać z tych, którzy czytają mniej. To jest jakby każdego sprawa. Po prostu wiem, że jestem w stanie tyle przeczytać, bo generalnie dużo czytam. Kolejne co? Czytać więcej w papierze.
Hmm, idealne postanowienie.
I chodzi o to, że ja bardzo dużo słucham w audiobookach. I ja słucham mega dużo w audiobookach. I to też dlatego, że gdy miałam szkołę, gdy miałam maturę, to tak było wygodniej. Po prostu łatwiej było mi słuchać sobie audiobooka i nie wiem, składać pranie czy robić porządki, niż wygospodarowaływać jeszcze dodatkowy czas na to, by usiąść i czytać. No i teraz to mi przyzwyczajenie zostało i ja więcej słucham niż czytam. A chciałabym wrócić do tego normalnego czytania. Więc to jest takie moje postanowienie, by więcej czytać w papierze, bo w tym roku generalnie mało czytałam tak w papierze, w papierze.
No.
Zdarzyło się sporo takich książek, w sensie nie jest to jakoś drastycznie mało, że nie wiem, przeczytałam dwie książki, nie? Bo jednak trochę ich było. Ale wiem, że trudniej jest mi usiąść i czytać, niż na przykład włączyć sobie audiobooka i ogarniać różne inne rzeczy. Kolejne co? Sięgać po mniej znane pozycje. Chciałabym znowu poznać nowych autorów, poznać nowe konwencje, gatunki, sięgać po też książki, o których się tyle nie mówi, po prostu poznawać inne rzeczy. Więc też chciałabym grzebać gdzieś tam i poszukać takich książek, które być może bym na nie nie natrafiła, gdyby nie moja taka ciekawość. Kolejne co? Skończyć niektóre serie. Chciałabym wrócić do kilku serii. Chciałabym skończyć pewne serie, gdzie na przykład został mi ostatni tom do przeczytania. Co z tego wyjdzie? No zobaczymy. Kolejna rzecz. Czytać więcej po angielsku. Ja mam kilka książek po angielsku. Będę też o nich mówić. Do tej pory czytałam komiksy. Przeczytałam Heartstoppera, przeczytałam Fence, przeczytałam The Girl from the Sea. Ale chciałabym też się bardziej przestawić na książki, by próbować czytać po angielsku, się gdzieś tam przełamać. Oczywiście te komiksy też gdzieś będę czytać, bo jednak od komiksów jest łatwo zacząć. Tam jest mało tekstu, przeważnie jest nieskomplikowane słownictwo.
I są obrazki, po których też można zrozumieć, o co chodzi.
Tak, z kontekstu bardzo wiele można zrozumieć, więc jeżeli ktoś chce zacząć czytać po angielsku, polecam serio komiksy. Zwłaszcza The Girl from the Sea i Heartstoppera, bo są serio łatwe. Fence może być trochę trudniejsze, bo tam jest, to jest o szermierce i tam są takie specjalistyczne czasami nazwy.
A.
A, i jeszcze też, też jedna rzecz. Jak,
Jeszcze, jeszcze też jedna rzecz.
jeszcze jedna rzecz. Jak czytam po angielsku, ja mam taką blokadę i ja wiem, że to też muszę zmienić. Że jak nie rozumiem jakiegoś słówka, to się frustruję.
No, ja też bym tak miała.
I jakby frustruję się też, że idzie wolniej. A to jest przecież normalne.
To nie jest twój język na co dzień.
I jeżeli czytamy coś i czegoś nie rozumiemy, możemy przecież to sprawdzić. Później już będziemy wiedzieć, o co chodzi. I tak, właśnie też o co chodzi. Mam też, to jest bardziej związane z moimi bookmediami. Chciałabym organizować, mamy tę naszą serię, polecamy nieznane, nie? Ale chciałabym też stworzyć taki hashtag, taką ogólną akcję, która by trwała cały czas, która by nie była jakimś wyzwaniem.
Mhm.
Czytamy nieznane. Gdzie po prostu pod tym hashtagiem byłyby książki mniej znane. Jeszcze myślę, jak to ogarnąć, ale niedługo myślę, że moje, infor- moje informacje, że wszelkie informacje pojawią się na moim bookstagramie i będziemy działać. Chciałabym też częściej robić live'y na TikToku, na przykład. Na Instagramie mniej, jednak wolę, jeśli chodzi o live'y TikToka. No i to w sumie tyle z takich ogólnych jakby założeń na ten rok. Teraz przejdę ja już do konkretnych pozycji, a Maja jeszcze mówi o swoich takich ogólnych założeniach.
No to tak. Pierwsze założenie, które każdy tam może gdzieś sobie, no to w ogóle więcej czytać i starać się jakby mniej siedzieć na przykład na TikToku. Chociaż tak teraz jestem sfrustrowana na TikToka i obraziłam się.
No, bo ci konto chowa.
Chowa mi moje konto, ja w ogóle nie mogę się na nie zalogować, na moje Wedbook i jestem sfrustrowana i zła, więc obraziłam się na TikToka. Ale no, mm, na pewno chciałabym po prostu więcej czytać, rzadziej wchodzić w te zastoje, bo czasami ja sama je powoduję, bo mam coś takiego, że a w sumie nie chce mi się czytać, bo teraz nagle zacznę, potem późno pójdę spać, przez to, że czytam teraz i w sumie wolę chwilę posiedzieć na telefonie i tak siedzę tyle samo, co bym czytała, a nie czytam, a gdybym czytała, to przynajmniej potem nie wchodziłabym w taki ogromny zastój czytelniczy. No i chociaż tam zawsze jedną stronę, to zawsze coś do przodu jest. Też chcę przeczytać jak najwięcej książek, które aktualnie mam i jak najmniej kupować, dopóki nie przeczytam wielu książek. Nawet mam taką listę dwudziestu pięciu tytułów z moich półek, które chcę przeczytać i dopóki ich nie przeczytam, to nie kupię ani jednej książki. I wydaje mi się, że to jest takie fajne, żeby właśnie zachęcić, chociaż mnie to frustruje. Kolejna rzecz, która mnie frustruje, ponieważ w styczniu wychodzi moja, mojej ukochanej książki drugi tom.
A co to teraz?
Nie wiem, jak ja to wykombinuję, żeby jednak jakoś dostać tą książkę, no chyba że obrabuję Empik.
Ale wątpię w powodzenie takiej akcji. No. Chyba że ta tutaj kupi, to nie wiem, po co miałaby kupić, ale ona lubi kupować książki, więc może kupi.
Tak, ja już wiecie co, rezygnuję z tych postanowień, nie kupuję nowych książek, bo to tydzień mi się udaje je trzymać.
No to tobie tak, ja mam większe szanse na to, bo ja nie, nie mam czegoś takiego, że będę, idę nagle do Empiku, tak przypadkiem.
No więc. W sensie, ja w Empiku mało co kupuję, jeśli chodzi o takie, że sobie wchodzę i coś kupuję, bo to się nie opłaca po prostu, nie?
No wiem.
A ja jestem często w Empiku i rzeczywiście, bo nagrywam jakieś TikToki, bo lubię macać książki, jak to brzmi, ale na miejscu generalnie nie, nie kupuję, bo mi się nie opłaca.
Dziwne. No wiem, no ale ja mam po prostu mniej okazji do kupowania książek niż ty, więc ja i tak jej tyle nie kupuję, no ale jak już kupię czasem, to złożę większe zamówienie.
Tak, bo Maja ma coś takiego, że jak ona coś kupuje, to na przykład robi na świecie książki czy na innym takie większe zamówienie, że na przykład wiecie, po dziesięć książek, a jak ja coś kupuję, to tak, tu jedną, tam trzy i, i coś się tak zbiera nagle, nie?
Tak, i tak, a ja po prostu takie jedno większe zamówienie, więc teraz na razie koniec. I jakby najgorsze jest to, bo ja tam dałam takie tytuły, które zalegają już u mnie na półce, nie wiem, z dwa lata, trzy lata, nawet rok, ale po prostu ja chciałam kiedyś przeczytać, więc to są takie tytuły, wiecie, przeczytaj Maja to i będziesz mogła kupić książkę.
No.
Tak. No i dobra, kolejne postanowienie to przeczytać w następnym roku osiemdziesiąt książek. Na Goodreads ustawiłam sobie osiemdziesiąt, ale ja na ten Goodreads w ogóle nie wchodzę, więc ja nawet nie wiem, ile ja przeczytałam książek, musiałabym w moim notesiku sprawdzić. Ale chciałabym w przyszłym roku Uju. Chciałabym w przyszłym roku przeczytać osiemdziesiąt książek, bo sto to na pewno nie uda mi się, ja jestem tego wręcz pewna. Też chciałabym czytać jakby więcej nowych gatunków, nie siedzieć tylko tej, w tej fantastyce, obyczajówkach i w ogóle. Chciałabym poznawać nowe gatunki. Teraz mam fazę na to, że chcę czytać takie mroczniejsze, nawet to, co teraz czytam, Przysługa dla Czarnoksiężnika, to też jest takie dość mroczne.
No bo to jest jednak, to nie jest już młodzieżówka, to jest po prostu fantastyka, nie?
No tak. I właśnie chcę czytać więcej takich książek, bo mam na nią ochotę, na, na nie ochotę. No i w ogóle chcę poznawać nowe gatunki, nowych autorów, wychodzić z takiej swojej strefy komfortu i poznawać rzeczy, po prostu, w sensie rzeczy, książki, po które normalnie bym nie sięgnęła, a może po prostu trafią do mnie i spodoba mi się to. Więc tak. Chciałabym rozwijać też swoje książkowe social media, aczkolwiek TikTok mi to bardzo utrudnia.
No to
No, tak. Yy, złożę skargę. I co jeszcze? Coś miałam.
Wtedy zapomniałam. Może sobie przypomnę.
Ja generalnie też mam takie podejście, że ja nie czytam gatunków, ja czytam książki. Jeżeli jakaś książka mnie zaciekawi, to nieważne jaki jest to gatunek, ja po to sięgnę. I czy mi się spodoba, to nie zależy jakby od gatunku, bo w każdym gatunku są słabe książki, w każdym gatunku są dobre książki, w każdym gatunku mogę znaleźć coś dla siebie.
No tak.
I ja mam takie podejście.
Ale właśnie, bo ty czytasz tak więcej gatunków niż ja. Ja jakby siedzę, zauważyłam w tej fantastyce obyczajówkach.
Tak, ja, ja rzeczywiście no sporo czytam różnych, bo ja mam, ja zauważyłam też u siebie, że ja mam takie, yy, takie jakby momenty.
Tak.
Najbardziej się to waha wokół dwóch gatunków, że albo czytam dużo fantastyki, albo czytam dużo romansów.
No.
A między tym wpadnie jakiś kryminał, tu jakiś klasyk, tu jakieś coś, ale generalnie najbardziej się wokół tych kręcę. I właśnie chciałabym więcej czytać innych gatunków też, żeby po prostu poznawać tę literaturę, żeby poszerzać swoje horyzonty.
No właśnie, u mnie fantastyka i obyczajówka.
I ja mam takie postanowienie na ten rok, żeby po prostu też wyjść z tej bańki romansów i tak dalej. No z tym, że na przykład ja mam tak z kryminałami, że y, ja je sobie w małej ilości czytam, dlatego że ja jestem strasznym strachajłem. Ja się bardzo łatwo boję. I potem na przykład nie mogę zasnąć, jak czytam jakiś kryminał. Ja teraz ostatnio słuchałam Świąteczna Mordercza Gra. I ja potem nie mogłam zasnąć, więc y, wiecie, o co chodzi.
Dobrze.
No ale dobra, już przechodzimy do tych konkretnych gatunków.
Tytuł.
Książek, tytułów, które byśmy chciały na bank przeczytać w tym roku. Potem będziemy robić podsumowanie na pewno pod koniec. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No i Maja zacznie, bo Maja tego sobie naszykowała dużo więcej.
Tak. To pierwsza książka. O! Dobra. Pierwszą książką jest Alicja. Retelling Alicji, mroczny retelling Alicji.
<laughs> Ups, kopnęłam statyw.
No, znowu kopnaś. <laughs> I ogólnie nie będę się nad tym rozwodzić, ale po prostu mam na to ochotę i chcę to przeczytać i chcę powiedzieć o tym w tym filmie, ponieważ wiem, że to może przeczytam. Będzie chociaż jedna książka może z tej listy. No. Tak.
Mów, mów, bo ja mam tego dużo mniej.
A, no. To kolejne dwie książki z, z właśnie to przedstawia... To jest fantastyka, co nie?
Tak.
No, no to właśnie moje takie mm, dwie grupy, które chciałam. Fantastyka, obyczajówka, romansik, no. I to są zwiadowcy, po których wreszcie chcę sięgnąć, ponieważ Karolina bardzo lubi zwiadowców. Ja jestem mega ciekawa.
Aczkolwiek zatrzymałam się na piątym tomie.
Aczkolwiek, a nie aczkolwiek. No. Yy, I tak, mam ochotę przeczytać tę książkę.
Kocham Halta.
Maybe ja też będę kochać Halta, nie wiem. A jedenaście papierowych serc wiele osób mi poleca. Wydaje się to, że będzie fajne i też chcę po to sięgnąć. Znowu ja?
Nie, ja mogę powiedzieć jedną, więc książka, którą mega bym chciała przeczytać, to jest Carrie Soto is Back od Taylor Jenkins Reid. To jest książka, która jeszcze jest u nas niewydana.
Ale ja ją mam, bo dostałam ją na święta, no i mega bym chciała ją przeczytać. Ona jest po angielsku, więc się wpisuje w właśnie ten, to wyzwanie, by czytać więcej po angielsku.
Kolejną książką u mnie jest Dogs, które ogólnie jest drugim tomem Stacks, który czytałam w zeszłym roku, więc może to jeszcze przeczytam w tym roku, ale wątpię. Yy, w sensie w dwa tysiące dwudziestym drugim, bo jeszcze mamy jak to nagrywamy. Ale wątpię szczerze. Aczkolwiek no chcę to przeczytać, bo Stacks mi się, Stacks mi się podobało, więc tak chcę się zmotywować też tym filmem do przeczytania tych książek. Kolejna, Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Yy, też to jest właśnie nowy gatunek, w ogóle japońska literatura.
I też tak, właśnie ja też bym chciała sięgać po inną literaturę niż polską i angielską i amerykańską.
O, tak. Angielską, amerykańską. Tak, właśnie to jest też, no.
Bo owszem, sięgam po książki na przykład, nie wiem,
Ja czeskie <laughs> czytałam.
australijskiej autorki to też, ale właśnie chciałabym sięgać po inne książki niż polskie i krajów anglojęzycznych.
Dokładnie. I właśnie tutaj jest japońska literatura. Jestem mega jej ciekawa. Yy, I kolejna książka, yy, Trzymaj się z dala od Hazelwood. To jest też taki gatunek, thriller, albo też, no nie wiem, takie dziwna, taka dziwna książka.
Taki thriller młodzieżowy.
Nie wiem, no nie chcę obrażać, no ale taki, takie dziwne rzeczy się w niej dzieją, z tego słyszałam, o.
O, okej.
To jeszcze chyba o jednej powiem. Też dziwny, dziwnej, z dziwnymi rzeczami.
Okay. Może, no mów. To Szymon się ucieszy, że chcesz czytać, bo on to lubi.
Yy, Osobliwy dom pani Peregrine. Wiele osób to lubi, wiele osób mi to poleca. Szymon też jakby u nas to polecał, mi też to.
Szymon mi to poleca. No.
Yy, Lena, moja nasza kuzynka, też mi to polecała. No jest naprawdę wiele osób.
Ja kiedyś, e, jak byłam na obozie, to poznałam taką dziewczynę, która mega mi to polecała.
No i to jest po prostu...
Ja jakoś chcę to niby przeczytać, ale jakoś mam takie...
A ja to może przeczytam. Nie jestem pewna, ale po prostu daję...
Ty to chyba w zeszłym roku dostałeś na święta.
Tak, dostałam to w zeszłym roku na święta i dałam też to do jakby mojej listy książek na dwa tysiące dwudziesty drugi.
Jakby zapomnijmy o tej liście, bo żadna z nas...
Ja przeczytałam z niej cztery książki.
Ja chyba jedną, więc...
Dobra, teraz ty.
Kolejna książka, którą bym chciała przeczytać, to jest y, Malibu płonie. Też Taylor Jenkins Reid, to już jest polskie, jak widać. Y, I ja kocham Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Dlatego chciałabym też przeczytać tę książkę i też od razu powiem, że chciałabym sięgnąć po Daisy Jones and the Six. Dlatego ten rok generalnie <laughs> chciałabym przeczytać te książki, dlatego że kocham Siedmiu mężów i wiem, że te książki też mogą mi się spodobać.
Będzie z tą autorką.
Dlatego mega bym chciała przeczytać i, i tyle w sumie.
No to kolejna książka u mnie, ja sobie znowu wezmę kilka na kolana. Yy, Mała księżniczka, ona leży u mnie już chyba od dwóch lat na półce. Ja miałam do niej trzy podejścia, no nie wiem, nie, nie ma tu zakładki, ale pamiętam, że dość dużo przeczytałam, o, chyba dotąd mniej więcej, więc może uda mi się, jestem tej książki bardzo ciekawa. To jest ogólnie literatura dziecięca, więc i klasyk literatury dziecięcej to jest, więc fajnie byłoby się też taką literaturą zaznajomić.
I klasyk.
Kolejna książka to jest Vortex. Totalnie nic nie wiem o tej książce, ale dużo o niej słyszałam.
Ja tylko wiem, że tu laska skacze przez jakieś portale.
A ja nic nie wiem. O, piękna wklejka. No i w sumie po prostu chcę przeczytać, bo kupiłam i mam...
To jest niemieckiej autorki w ogóle.
Serio?
Mhm.
O, no to widzicie, też się wpisuje do innych autorów. <laughs> Takich z innych um, nieanglojęzycznych kraj. Kraj, krajów.
Nie pytaj się mnie.
No, kraj albo krajów. Słuchajcie tą wersję, która jest poprawna. No i mam dwa tomy na półce, będzie trzeci, z tego co wiem, więc dobrze.
Kolejne, co u mnie się wpisuje w czytanie po angielsku, to jest The Gilded Ones. To ma być wydane w ogóle przez Winidię, chyba w tym roku.
O.
Ja bym chciała to przeczytać przed tym, jak wyjdzie u nas. To pewnie nie wyjdzie mi.
To mi przypomina okładkę z Must Read jedną, dorosła chyba to się nazywa.
Ale dorosła jest od Winidii.
Tak? A nie od Must Read? A nie, nie dorosła w takim razie, bo tytuł pomyliłam. Właśnie, bo dorosła to, ale nie wiem, jest taki, taka jedna książka z Must Read, która ma podobny i też takie, że człowiek ma podobne takie na głowie i w ogóle wzorki na twarzy.
Ja wiem, o którą ci chyba chodzi. Też taka zielona. Wiem, o którą ci chodzi książkę, ale nie pamiętam teraz tytułu.
No. Myślałam, że dorosła to jest tytuł, ale to jest, <laughs> pomieszałam z Winnie jeszcze.
No, w takim, w każdym razie chciałabym to przeczytać. Czy mi to wyjdzie? Zobaczymy. Tak, ma farbowane brzegi.
Zielone brzegi.
W ogóle jest to książka, którą ja kupiłam w Krakowie, będąc wtedy z Julią tam.
A.
I, i ja się...
Pozdrawiamy Julię.
Ja się... <laughs> Przypomina mi się, jak nagrywałyśmy w zeszłym roku. Jednego dnia telefilmów. I na każdym filmie było pozdrawiamy Julię.
No. Pozdrawiamy Julię.
W każdym razie ja się wahałam pomiędzy książkami Taylor Jenkins Reid, ale tymi innymi książkami, nie Daisy, nie tymi takimi aż popularnymi, a między tym w końcu kupiłam to
A. Dobrze, kolejna książka u mnie to jest Delirium i to jest chyba dystopia.
o świecie bez miłości, w sensie, gdzie nie można się zakochać.
Tak, oświet- tak. I jest lek na miłość. Fajnie byłby taki lek. A. No, chyba to jest dystopia.
To jest tapia, no?
Tak, dobrze mówię. No i jestem mega ciekawa, wiele osób poleca, więc no. I brzmi ciekawie, jakby lek na miłość.
No.
Może coś takiego stworzę po przeczytaniu.
Fajnie by było, naprawdę. Kolejna książka to Kroniki Jaru. Ja mam kilka tomów u siebie.
Chyba trzy albo cztery.
Chyba trzy albo cztery właśnie. No to jest też literatura dziecięca. Jestem bardzo ciekawa. Yy, znowu pozdrawiam Julię, bo od niej dostałam jeden tom na pewno. Kiedyś. I no, tak.
No.
W ogóle to jest moja zakładka, no.
Chyba na urodziny.
To jest moja zakładka. Taka ładna, którą sama robiłam. Yy, I no, jest na trzydziestej czwartej stronie, nic nie pamiętam tak szczerze. Więc no, dobra, powiem jeszcze ja, bo ja mam jeszcze...
No.
A nie, w sumie ja mam cztery, a to masz trzy.
No dobra, no to kolejna książka, którą bym chciała przeczytać, to jest Sedinum. I to jest szczeciński autor w ogóle, Leszek Herman. Ja ostatnio byłam na spotkaniu autorskim z nim i mega fajne było. On już ma kilka książek na koncie, to jest pierwsza jego książka, pierwszy tom serii. I chciałabym za to się zabrać. No widzicie, to jest trochę wielkie, jakiś włos tu starczy w ogóle.
Hmm.
Ale chciałabym właśnie po to sięgnąć i też będę o tej książce mówić na kanale, bo mam zamiar, już to chyba zdradzę, nagrywać serię, serię, która będzie tylko moja. Będzie nosiła tytuł Opowieści lokalne. Czytam yy, książki szczecińskich autorów i tę książkę będę czytała jako pierwszą. Moja mama bardzo lubi tego autora i bardzo to poleca. Tutaj ma być taka i tajemnice różne, historia Szczecina trochę, więc mam nadzieję, w ogóle ta książka jest większa od mojej głowy. W każdym razie to będzie pierwsza książka, o której będę mówiła w tej serii. Taka zapowiadajka już.
Dobrze. Yy, kolejna książka u mnie, już teraz będziemy mówili na zmianę. To jest Niewidzialne życie Addie LaRue w tym pięknym, czarnym wydaniu. I ogólnie, ja już jestem na czterdziestej stronie. I piękna zakładka od Julii. Pozdrawiamy Julię. Yy, Oscar Wilde.
W ogóle są zakładki z Adi, nie?
No, ale ja...
Ja je tam mam.
Tutaj cytacik. Wszyscy leżymy w rynsztoku, ale niektórzy nas patrzą w gwiazdy.
Kolejna książka to jest, widzicie? Tolkien! Ja czytałam Hobbita jako lekturę.
To jest Władca Pierścienia.
To jest Władca Pierścieni.
Pierścienia.
Ja czytałam Hobbita i ja się z Hobbitem niezbyt polubiłam. W sensie ja się mega cieszyłam, no bo fantastyka, coś dla mnie, nie?
Lektura szkolna. Hmm.
Ale się nie polubiliśmy. Za to chciałabym w końcu sięgnąć po to i, i być może się polubić z tym autorem. Dać mu jeszcze jedną szansę. Zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie.
Kolejna książka, którą wiele osób na TikToku, jak widziało w tle na mojej biblioteczce, to o, czytałaś nieodgadniony. No właśnie, bo to jest nieodga... nieodgadniony. Czytałaś nieodgadnionego. <gasps> Jak ci się podobał? Ja zawsze, że nie, nie czytałam, jeszcze mam po prostu całą serię, bo raz właśnie przy takim wielkim zamówieniu, co mówiłam, kupowałam całą serię. I wiele osób mi to poleca, że może mi się to spodobać, że to jest super. Więc mam wobec tego dość dużo, duże oczekiwania, bo naprawdę wiele, wiele osób mi to wychwala.
Julia też to poleca.
To jest y, thriller młodzieżowy i jako że ja teraz mam naprawdę taki mood na takie książki, więc A zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejna książka, która leży, najpierw leżała u Karoliny, a,
Ale ja się ich pozbyłam, całej trylogii.
a teraz leży u mnie. Jest to... Tu, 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 niezgodna. Ja to kiedyś zaczynałam, ale mało przeczytałam. I w sumie nie wiem czemu, ale chcę to przeczytać. To chyba też jest dystopia, tak?
Tak.
No, to też jest dystopia, więc maybe.
Ogólnie jeśli chodzi o tą trylogię, to to jest jedna z tych książek, które ja czytałam po filmie. Ale ja mega przeżywałam, zwłaszcza drugi tom, a trzeciego już nie byłam w stanie czytać. I nie wrócę do tej serii. To jest seria, do której nie wrócę. Ja nie przeczytałam trzeciego tomu. Przepraszam wszystkich fanów, ale ja nie dam rady. Yy...
No, ja wiem, o co chodzi, rozumiem, ale ja przeczytam. Może.
No, kolejna książka i jedna osoba się teraz ucieszy, że ta książka się tutaj znalazła. Jest to Diuna.
Kto się ucieszy?
Szymon!
A właśnie, on.
<laughs>
On.
Chciałabym w końcu przeczytać Diunę, ale mnie przeraża ta książka.
A dzięki komu masz kolejny tom?
W sensie ja się boję, że nie zrozumiem tej książki, że będzie dla mnie zbyt jakaś taka...
Drugi, trzeci.
Y.
Ty nie zrozumiesz.
Ale no, zobaczymy. Chciałabym przeczytać, co z tego wyjdzie, no, no nie wiem.
Kolejna książka u mnie, którą również zaczęłam i... No. Jestem na trzydziestej stronie. To jest Pieśń o Achillesie.
Używasz skrzydełka.
Bo jestem na trzydziestej stronie i nic się nie dzieje temu skrzydełku, no. Widzisz, tylko tak jest.
Jak nie? Wygięło się już.
Ty piszesz po książkach i co?
Ale to są moje książki i sobie mogę po nich pisać.
I ogólnie ja to zaczęłam i w sumie to czytam, o dziwo, zainspirowały mnie lekcje polskiego do tego, bo mieliśmy fragmenty Iliady. A do... Tak? Iliady? Czy to...
Iliady.
Iliady. Ym, I dokładnie mieliśmy tą walkę Hektora z Achillesem. I ja po tym miałam takie... I jeszcze jak było o wspomniane w ogóle dlaczego doszło do tej walki, to ja miałam takie... Czytam. I wróciłam do domu i do Karoliny. Mogę pieśń o Achillesie? No, no bierz sobie. Okej. No, tak to wyglądało. I mam to w planach, to jest w ogóle też śliczne. I co prawda ja jestem tępa na tą książkę, ja się boję, no.
No opowiedz, opowiedz!
Aż, no bo ja to czytałam, tak jak wam mówię, trzydzieści stron czytałam. Ja byłam święcie przekonana, że ja ciągle czytam o Achillesie jak na razie. No, tylko nagle nasz bohater, o którym czytałam od trzydziestu stron, Mówi, no, leżał Achilles wyciągnięty na kanapie, czy coś, no coś na kanapie, loży jakiejś. A ja mam takie, czy ty to jesteś Patrokles? Ha, fajnie, czytałam o Patroklesie.
Ale powiem Ci, że ja początkowo też tak miałam, potem też ogarnęłam, ale ja szybko ogarnęłam.
No a ja po trzydziestu stronach nagle patrzę. Ha, fajnie, ja czytałam o Patroklesie, a nie o Achillesie. Ha.
No dobra, to już wszystkie książki. Tak przedstawiają się nasze plany na ten rok. Koniecznie dajcie znać, jakie są Wasze plany.
I czy macie w ogóle jakieś plany, czy spontan?
Czy macie plany, czy planujecie, czy raczej nie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jak zwykle zapraszam do wchodzenia w linki poniżej, do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo tak jak <laughs> mówiłyśmy, będzie tu sporo filmów.
Dobra.
No i co? Cześć!
Hej! Czemu nie umiemy się zgrać i powiedzieć jednego słowa? Hej!
Hej!